Cześć, z tej strony Rafał z MotoRW. Chodźcie, pokażę Wam coś ekstra. Cześć, cześć, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj ruszamy dla Was z kolejną nowością. No i tym razem jest zaskoczenie, nie jest to Yamaha. Dzisiaj coś dla fanów motocykli spod znaku Hondy. Honda CBR 125, model JC50, czyli najnowszy wypust 125 modelu CBR. No i tak, kolor czarny, w naprawdę świetnym stanie motocykl. On wyjechał do nas bodajże chyba tydzień temu do naszej firmy. Zrobiliśmy już mu podstawowy serwis olejowo-filtrowy, czyli to, co robimy do każdego motocykla. Więc to macie z głowy. A pozostałe elementy eksploatacyjne naprawdę były już fajne, jak on tutaj przyjechał, czyli opony, tarcze, klocki, napęd, to wszystko bardzo fajnie się prezentuje. No ale dlaczego? Chociażby dlatego, że to jest motocykl, który ma przejechane, uwaga, 17 tysięcy, no 17,5 tysiąca od nowości. No i mamy na to dokumenty, które zaraz pokażemy, żeby to jakoś uwiarygodnić. No a zaraz Wam damy trochę zbliżeń na detale, jak ten motocykl się prezentuje. I pogadamy sobie dalej, posłuchamy. No i co? Motocykl cały w oryginale, czyli wszystkie te czarne elementy to są jeszcze jego oryginalne od nowości. Nikt ich nigdy nie lakierował, nie malował, nie kombinował. Te naklejki na baku, czy na tylnych zadupkach, czy nawet te, to też są oryginalna, to też jest oryginalna okleina od fabryki. Co tu zostało dołożone, no to tylko paski na koła, te czerwone, ale tak to się to wszystko fajnie, fajnie ocalało. No i oprócz tego, że jest oryginalne, to jest ładne, czyli to nie jest tak, że to jest oryginał i po tylu latach coś tam się z nim stało. To naprawdę jest świetnie zachowany motocykl. Tutaj damy Wam zbliżenie na jakieś klameczki, ciężarki, to wszystko się tu fajnie prezentuje. Bak paliwa. Też fabryka, mamy tu jakieś znaczki. Co ciekawe, na baku, który jest metalowy, te naklejki są pod bezbarwnym, czyli w ogóle to są położone naklejki przez fabrykę jeszcze przed nałożeniem lakieru bezbarwnego. No i co, fotele to też fajne, bez przetarć, bez jakichś mankamentów. Tak naprawdę w ogóle obchodząc cały ten motocykl dookoła, ciężko znaleźć jakiś taki element, który nam jakoś bardzo, bardzo przeszkodzi, gdzieś tam coś tam się doczepi. Naprawdę to wszystko fajnie się prezentuje. No i co widzicie, jak ten motocykl do nas zjechał, no to zjechał do nas z takim stelażem pod kufer.
W zasadzie ten stelaż wygląda, jak byłby nowy, tak jakby nigdy na sobie kufra nie miał. Może właściciel przed sprzedażą stwierdził, że będzie coś woził, no ale się na to nie zdecydował. No i kuferka też do tego nie mamy. Aczkolwiek jakbyście chcieli, no to wrzuciliśmy Wam w zdjęciach taką propozycję, którą możemy tutaj zastosować, czyli kufer szat, który możemy tutaj Wam założyć na życzenie, jakbyście chcieli, to oczywiście tam się dogadamy, a jeżeli nie, no to równie dobrze możemy ten stelaż Wam odkręcić i założyć te fabryczne rączki trzymania pasażera, więc no to jest taki bajer, który możecie sobie zastosować lub nie. Tutaj macie zbliżenie na napęd, jeszcze tego naciągu trochę zostało, ale ogólnie sam napęd jest fajny, nie odchodzi od zębatki, więc to też jest jakiś wzmacniany napęd, więc to wszystko jest w porządku. Płyny też wymieniliśmy, więc to też jest ogarnięte. Cylinder oryginalny, jakiś zamiennik, więc no zresztą 17 tysięcy to wszystko tu powinno być jeszcze pod oryginał. Lusterka po drugiej stronie. Więc naprawdę, czy ten motocykl jakby ktoś nawet sobie zamówił z końca Polski, to bardzo chętnie go dostarczymy i nie będziemy się go wstydzić. Więc naprawdę to jest jeden z tych może droższych, ale fajniejszych egzemplarzy. No i tak jak wspomniałem, to jest wszystkie nasze motocykle to są motocykle sprowadzone z Niemiec, ale my to sprowadzamy do Polski i my to sprzedajemy, czyli nie kupujecie motocykla gdzieś tam od Niemca na umowę, na jakąś tam kombinację, tylko normalnie od naszej polskiej firmy. No i my ten motocykl przygotowujemy już też kompletnie do rejestracji, czyli wy po zakupie dostajecie od nas taką gotową folikę z dokumentami, wszystkimi, które są wam do rejestracji niezbędne, czyli już z badaniem technicznym w Polsce i tak dalej, więc wasze zadanie to pójść do Wydziału Komunikacji, zarejestrować i ubezpieczyć, więc już tam nie ma skarbówki, akcyzy, recyklingu, nic was tutaj już więcej nie obchodzi. No i co, zapalimy go sobie.
Tutaj naprawdę wszystko chodzi rewelacyjnie. Naprawdę będzie ktoś z tego motocykla zadowolony. No a rzućmy okiem jeszcze na dokumenty, co jest ciekawe. No to tak, w ogóle no, z podstawowych rzeczy to jest do niej homologacja. To jest o tyle fajny dokument, że pokazuje nam, że tak jak wspominałem, że to jest rok 16, a konkretna data jego produkcji to jest 7 miesiąc 16 roku, czyli no nie wyjdzie nigdy, że to jest jakiś tam przykładowo 15 w 16, więc to jest 16 w 16, nic się nie zmieni. No i tak, z takich fajniejszych dokumentów, no to jakaś faktura z przeglądu. Głównie nas tutaj interesuje data 10.21, czyli w zeszłym roku w październiku ten motocykl miał u nich tam za granicą na serwisie 17600, więc tak naprawdę jakieś tam 100 km mniej niż teraz, więc no można przyjąć, że to naprawdę jest oryginalny przebieg. Tak samo tutaj mamy jeszcze z 20 roku, czyli rok wcześniej, miał wtedy 14900, więc no to wszystko się zgadza. No i co? Jakbyście mieli jakieś pytania, to oczywiście zachęcamy do kontaktu telefonicznego. No ale pamiętajcie, że możecie taki motocykl obejrzeć u nas w Żarnowie w salonie, ale jak będziecie chcieli zaoszczędzić trochę tego czasu, to też możecie taki motocykl śmiało u nas zamówić. Wtedy telefonicznie ustalamy koszt transportu. Sam ten koszt opłacacie z góry, a dopiero za sam motocykl płacicie na miejscu u siebie pod domem, jak już takim motocyklem do Was przyjedziemy. Więc trzymajcie się ciepło, jakby coś, to w kontakcie.